A i złami, słowa Ewangelii według świętego Jana, Jezus powiedział do swoich uczniów, Zaprawdę, zaprawdę powiadam Wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie tylko samo.” a jeżeli oburzę, przynosi wglądu kwity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. A kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy,